Szanowanko, dzisiaj bierzemy się za regulację luzów zaworowych w motocyklu Honda C B R tysiąc F. Na początek odkręcę sobie te oto osiem śrub od pokrywy. Zobaczę, czy to są jedyne, które ją trzymają. Spróbuję ją ściągnąć. Oraz odkręcę sobie tutaj korek tenże, ażeby yy, dojść do znaków na wale. No i po wykonaniu tychże czynności przejdę do dalszej części. Widzę, że któryś z poprzednich właścicieli był wielkim fanem uszczelniania wszystkiego na silikon i w związku z tym odkręciłem już te osiem śrub, a pokrywa nie chce się podnieść. Opukałem ją młotkiem, ale dalej się nie chce podnieść, a każda jedna śruba, którą wykręcałem, była też na mocnej ilości silikonu złożona. Więc podejrzewam, że jeszcze uszczelka też jest posilikonowana, albo ewentualnie tak się yy, zastało to wszystko. Na szczęście, co wymyśliłem? Tu mamy taką szynę jakby. Tu jest taka szyna z otworem. I w związku z tym tenże otwór możemy sobie władować młot bezwładnościowy z taką końcówką. Nie wiem, czy to pokażę, zdołam pokazać, e, trzymając kamerę w jednej ręce. W każdym razie tu sobie dajemy tą końcówkę i takimi ruchami idzie to, jak widać, wyszarpać. Mam nadzieję, że zaraz to wyszarpię. Poodginam, ewentualnie odkręcę jeszcze te cewki zapłonowe, które tutaj lekko blokują i zdejmę pokrywę zaworów. Ola Boga, szok, trwoga i niedomyta podłoga. Skomplikowało się nieco, odkręciłem już cewki, ale te tutaj linki głównie blokują i z tym jest problem. I w związku z tym stąd ich nie idzie wyszarpać tak za bardzo, więc będę rozbierał manetkę i spróbuję z drugiej strony je zdjąć, żeby zdjąć końcowo tą pokrywę z zaworów. No, po wielu bojach i usunięciu jednej linki udało mi się wyszarpać tą pokrywę. Rysuje się tu obraz silikonowej masakry. Po prostu wszystko pływa w skrawkach silikonu. Zwłaszcza to widać tutaj. No, każda jedna krawędź, wszystko totalnie posilikonowane, wszędzie jego strzępy. O, jak tu na przykład. No, co to ma być, ludzie kochani. A tutaj pewnie jest taki autorski patent, bo coś mi gościu mówił, sprzedający, że tu jest przerobiony ta naręczny napinacz. No i właśnie widzę, że jest na środku coś tam przyspawane.
I takie dwie śruby, więc pewnie to jest ten patent na napinanie łańcucha rozrządu, który ponoć w tym modelu był jakiś tam wadliwy. Zaraz rozkminię dokładniej, jak to tam działa i czy jest w miarę dobrze napięty, a tymczasem biorę się za czyszczenie wszystkiego z silikonu. No i odkręciłem sobie tą osłonę łańcucha rozrządu i jak się go dotknie, to jest no, praktycznie prawie że zerowy luz, taki minimalny, także wszystko chyba bardzo dobrze. W związku z tym reguluję zawory i osłonę złożę bez tutaj żadnego napinania łańcuszka rozrządu, gdyż według mnie jest git, a jak pewnie zacznie się dopiero tam po wielu kilometrach odzywać, no to wtedy trzeba będzie to znowu zdjąć i delikatnie naciągnąć. Także ta rzecz wygląda na dobrze wyregulowaną. Pokrywa zaworów została wyczyszczona przy użyciu mojego ulubionego narzędzia, czyli szczoty na wiertarze. Tu widać te skrawki wszystkie silikonu. Tu już jest oczyszczona wstępnie pokrywa. Teraz nabiję sobie kompresor, wydmucham to całość i jeszcze odkręcę tą, powiedzmy, że to jest odma, tak bym to określił, tą odmę i jeszcze tam wszystko na końcu wyczyszczę takim yy, zmywaczem do silikonu. Powstaje nam drobny problem, yy, gdyż nakrętka zaworu jest na yy, klucz dziesiątkę, a w środek trzeba wsadzić imbusa czwórkę. I w związku z tym należy zrobić taki patent. Co, panie kurczaku, trzeba zrobić? Pan kurczak mówi, że należy wziąć taką e, nasadkę dziesiątkę przelotową i na końcu zjechać ją na szlifierce z dwóch stron, żeby na to naszedł jakiś klucz i wówczas w środek może wejść sobie imbus czwóreczka, którym będziemy regulować, a poprzez te nacięcia i klucz będziemy kontrować. Spróbujemy zaraz tej popeliny. Chwila pracy na szlifierce i mamy właśnie taki efekt, że klucz wchodzi na lekko spłaszczoną dziesiątkę, pozostawiając przelot, jak widać w środku. Więc można tam wsadzić imbus i regulować. Coś niesamowitego.
No i teraz będzie instrukcja, jak zrobić całą regulację, a więc tak. Na wale są takie znaczki, dwa, i ten z lewej musicie zgrać z takim u góry znaczkiem T, czyli top, czyli górny martwy punkt. I jeżeli tak się stanie, a tutaj na tych e, wałkach e, od rozrządu będzie na zewnętrznej stronie in, nie wiem, czy tu widoczne jest, ale z tej strony będzie in, a z tamtej strony, tam już nie będzie widoczne, ale jak sobie zdemontujecie tą osłonkę, to wtedy zobaczycie, tam będzie X i one y, muszą się pokrywać y, z płaszczyzną y, głowicy. I w takim, przy takiej nastawie sprawdzamy luz na pierwszym oraz trzecim. Jeszcze raz, pierwszy jest od tej strony cylinder. Na zaworach wlotowych od tej strony, tutaj mamy dwa zaworki i na trzecim cylindrze tutaj mamy dwa zaworki. Tutaj sprawdzamy luz. I teraz tak, luz sprawdzamy wtykając szczelinomierz tutaj tak pod te wałki. Jeżeli wchodzi, to bierzemy grubszy, a jeżeli nie wchodzi, no to znaczy, że jest taki, jaki wsadziliśmy. Na wlocie powinno być zero przecinek jeden milimetra. Następnie należy obrócić wałem w ruchu przeciwnym do wskazówek zegara o połowę, czyli tą śrubką o połowę. Jeżeli będziecie mieli znacznik, to dobrze, ja akurat nie mam, także muszę tak na podstawie tych dwóch oczek, które tu są, sobie oceniać, bo u mnie nie ma znacznika, ale tam powinien być znacznik. Ewentualnie jeszcze po oznaczeniach na kołach zębatych od rozrządu. Jeżeli dacie o połowę, no to wtedy Wam tutaj te in będzie idealnie na górze, pod tą osłonką tutaj, jak to zdemontujecie, to będzie in. I wówczas regulujemy zawory wydechowe drugi oraz czwarty, czyli z tej strony mamy zawory wydechowe i tu będzie drugi, te dwa zaworki, oraz czwarty, te dwa zaworki. I następnie znowu kręcimy tutaj o połowę, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, i wówczas to znaczki powinny się być na tych wewnętrznych stronach tych kół od rozrządu, się pokryć in i X. I wówczas regulujemy zawory wlotowe drugi i czwarty, czyli Tutaj mamy wlotowe i to będzie drugi cylinder, te dwa zawory, oraz czwarty cylinder, te dwa zawory. Przypominam, na zaworach wlotowych luz zero dziesięć z tolerancją plus minus dwa milimetry, na wylotowych zero osiemnaście plus minus dwa milimetry. No i z tym zero osiemnaście jest pewien problem, bo nie mam takiego listka, w związku z tym yy, patrzę, czy wchodzi piętnastka w miarę luźno, a dwudziestka nie wchodzi i w ten sposób to reguluję. I następnie na sam koniec jeszcze raz robimy o połowę przeciwnie do ruchu wskazówek zegara i regulujemy na samym yy, już końcu zawory wydechowe pierwszy i trzeci, czyli tutaj te dwa i trzeci cylinder wydechowe te dwa. I tu powinno być zero osiemnaście. A wówczas z tego co pamiętam, ten napis X jest tutaj dokładnie na środku. Polecałbym właśnie patrzeć na znaki na tych kołach już od rozrządu, a nie na wale, bo na wale tam nawet milimetr różnicy to takie jest dla oka ciężko dostrzegalne, a tutaj zawsze będą już większe przesunięcia, w związku z tym po głowicy łatwiej to oceniać. No i co? E, trochę się trzeba namęczyć z tymi mm, wylotowymi, bo tam już jest mało miejsca, ale idzie to zrobić tym e, moim patentem, który przedstawiłem, czyli e, z, z lekko zeszlifowaną nakrętką dłuższą dziesiątką i w środek imbusik. Także już teraz pozostaje mi tylko doczyścić uszczelkę z resztek silikonu. No i operacja będzie zakończona. Oczywiście warto e, też e, później już po wszystkich nastawach, ja to już mam teraz właśnie zrobione, wszędzie już jest wyregulowane ładnie. E, jeszcze tam ze dwa razy przekręcić sobie wałem i sprawdzić, czy się tam przypadkiem nic nam nie rozjechało, ale nie powinno. I mamy już pokrywę zaworów e, przykręconą. Brakowało tutaj jednej uszczelki, więc ją dorobiłem. Dla pewności jeszcze mm, tą śrubę akurat delikatnie e, posmarowałem silikonem. Silikon poszedł na dolną część uszczelki, gdyż i tak była w większości przyklejona. E, a górę złożyłem bez silikonu, e, w sensie górną część uszczelki i na to dałem pokrywę, żeby za każdym razem przy jakichś tam ewentualnie na przyszłość regulacjach zaworów nie trzeba było tego zrywać, a jak zacznie cieknąć, no to będę e, ewentualnie jeszcze raz to rozbiorę i wtedy złożę już na dwóch warstwach silikonu. Także e, regulacja zaworów wykonana. Więcej filmików nadchodzi, subskrybujcie, lajkujcie i wyczekujcie kolejnych. Będzie dalej kontynuowana Honda, będzie Romet i będzie Jawka. Jak najbardziej pozdrawiam, cześć.